Siemano, ja jestem Pietreknolif i jestem dziś z widzami. Nagrywamy odcinek Schowanego, przywitajcie się.
Cześć.
Siemaneczko.
Siema.
Dzisiaj y, filmik będzie polegał na tym w sumie co poprzedni odcinek Schowanego, tym razem tylko, wiecie, świąteczny klimat i te sprawy, e, jest zima na Crime Sto-, znaczy na For Life'ie, już pomyliłem się. Przedstawię wam na początku zasady, będą w sumie takie same jak na poprzednim filmie, wy mówiliście, że oglądaliście, więc y, pierwszą zasadą jest taka, że nie możecie ze sobą jechać, śledzić kogoś. No a drugą zasadą w sumie jest to, że na Discordzie wam wysłałem mapki, gdzie gramy, no i w tym, w tym obszarze znajduje się samochód, który szukacie. Teraz szukacie, na pierwszym miejscu będzie pojazd różowa manana i, i chyba to tyle. Macie jakieś jeszcze pytania?
Nie.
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 Dobra, to przygotujcie się do samochodu i będziecie po prostu stąd jechali na to miejsce, bo tutaj już w sumie to jest blisko, więc wsiadajcie i zaczynamy wyścig. Możecie już jechać. Dodam wam tylko na początku, że ten pierwszy samochód, kto pierwszy osoba znajdzie, jest za pięć tysięcy. Czy duża kwota, czy mała, nie wiem. Zobaczymy, jak będzie potem, może dam większe kwoty, jak będzie trudniej do znalezienia. W ogóle będzie tu trudno was znaleźć, bo tu jest pełno innych graczy, ale chciałem też wybrać miejsce, gdzie jest też bliżej do wszystkiego.
O, chyba znalazłem.
To znalazł? Kwaczli znalazł?
Tak, patrz, no.
O nie, to tak szybko to było.
Ojej.
No.
Dobra, jadę do ciebie. Tutaj była pierwsza mananka. No, czyli to jest za łatwe. To miejsce było za łatwe, teraz będę już wiedział. E, no dobra.
Było takie trochę oczywiste.
No, mogę w sumie schować.
Aha, to jest taka różowa, dobra.
Kolejne to będą świąteczne mananki. One, wiecie, chyba wyglądają, one były z eventu świątecznego. Ja wam dam pieniądze, znaczy Kwaczlisowi dam pieniądze. Proszę bardzo, pieniądze na twoim koncie. Dosyć szybko to znaleźliście, ale następne może będzie trudniejsze. Teraz jedziemy do Angel Plane, tam jest kolejna miejscówka. E, macie drugą mapkę już na Discordzie. E, no i co? Rozpoczynamy drugą rundę o pięć tysięcy też. A co tam? Albo o sześć. Zobaczymy jeszcze, jak szybko znajdziecie. Więc szukajcie. Mam nadzieję, że nie zdobędziecie jej tak szybko. Już tu niektórzy już wypruli w ogóle na bezdroża. Tutaj gdybym schował, to byłoby zbyt łatwo, tak mi się wydaje.
Mam.
O Jezu. Ja zawsze chowam w takich miejscach, że mi się wydaje, że to łatwe, a nie jest łatwe.
Ja byłem pewny, że to będzie, tylko nie wiedziałem, gdzie to dokładnie jest.
A ktoś tu przejeżdżał obok i mi się tak pomyślałem, hmm, czy z nadmurka by to widać było? Proszę bardzo, mam nadzieję, że się cieszysz. No i jedziemy do kolejnego miejsca. Ja tak sobie myślę, że jak dojedziecie do tego Bayside Marine, to ja ten pojazd chyba przestawię, bo teraz, gdzie w Bayside Marine on stoi, on jest w bardzo łatwym miejscu.
A few inches later.
Dawaj, Kwaczli, co cię popchnę. <laughs> Dobra, <laughs> nie będę tego już robił.
Lepiej nie popychać.
No już tego nie będę robił, bo to się chyba nie uda. E, ja będę teraz tak myślę, bo samochód schowałem w bardzo łatwym miejscu. Praktycznie jak ktoś wjedzie sobie do miasta i wjedzie po prostu tak głębiej, e, no to go zauważy. Ja sobie ten samochód wezmę i przestawię go w miejscu jakimś innym. Ale jest problem. Wy możecie w tym momencie patrzeć na mapę, a tego bym nie chciał. Możemy zrobić tak, że teraz bez przestawienia samochodu nagrodę zrobimy pięć tysięcy, a jeśli przestawię samochód i nie będziecie patrzeć, no to dam osiem tysięcy nagrodę, bo dostałem te trzy tysiące, więc to będzie też większa nagroda. Dobra, to wpiszcie ten show hood, czekajcie, ja, tą, ja ten samochód przestawię w inne miejsce.
Kurde. Możecie włączyć mapki. Nie wiem, czy wam wysyłać mapkę całego, tą mapkę trzecią, no bo w sumie to nie ma sensu.
Nie trzeba.
To całe, po prostu całe Bayside Marina, wszędzie gdzie tylko się da.
Nie trzeba.
Za osiem tysięcy, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że nikt nie patrzył. Tu Kwaczlis pojechał, o, blisko był samochodu, gdzie przed chwilą stał, ale już tam nie stoi. Tutaj macie o tyle łatwo, że tu jest dużo właśnie takiego pustego miejsca. Tu myślałem, Bartek, żeby z tyłu schować, ale znowu mało miejsca jest tutaj.
O, tam.
Co? Już coś wylukałeś? Szukaj, szukaj. I co? Znalazłeś coś?
To jest ta świąteczna?
Tak, ta sama świąteczna manana to jest. Dosłownie tak samo wygląda, nawet te same kolory ma. Nawet nie wiem, czy w ogóle da się ją tuningować. Na razie chyba tak mi się wydaje, że szukacie w miejscach takich za bardzo dostępnych, tak mi się wydaje.
Chyba widzę. No, jest.
O, w krzaczory wjechał. Jak ją zauważyłeś?
No bo tutaj jechałem ulicą i widziałem coś czerwonego, że tam stało, no to podjechałem.
Aha, dobra, stąd widać rzeczywiście. Ja patrzyłem z drugiej strony, ona była tu w krzakach.
Ja myślę, że to jest ta zwykła i taka jest w krzakach obok tutaj.
Tutaj ją schowałem w krzakach. No dobra, ale chyba wam zajęło to dłużej niż ostatnio, niż poprzednie.
Pietrek, jedna runda.
Możemy zrobić jeszcze kolejną, tylko teraz już naprawdę musiałbym schować w takim trudnym, trudnym miejscu. Dobra, jest osiem tysięcy na twoim koncie, Kwaczlis. Pojedźmy do San Fierro. Ja wezmę szybko samochód jakiś z bazy organizacyjnej. Ja myślę, żebyście tutaj poczekali. Wziąłem samochód Pereniala, to jest taki specjalny Perenial z jakiegoś eventu. A, czwarte urodziny serwera. No dobra, samochód schowany i tutaj wam chyba szybką mapkę zrobię, mniej więcej w których okolicach to jest. Mapkę czwartą macie już na Discordzie, to zrobimy też za pięć tysięcy, ale jeśli będziecie, będziecie długo szukali, to zrobimy za więcej po prostu, dobra? Więc jesteście gotowi?
Tak.
No to co? Ruszamy, ja wam życzę powodzenia. Tobie się chyba nie udaje Kwaczlis jechać.
No tak trochę wyszło.
Ty, wy jak skróciliście już, co wy robicie?
Za mną jedzie ty.
Chłopy, za wami, muszę szybko pojechać, bo mi kurde uciekniecie. Nie wiem, gdzie pojedziecie i potem nie będę mógł was znaleźć. Ktoś już jest obok mechanika, obok tunera to znaczy. Ktoś tu jest już.
Siema Pietrek.
No nie, no bez jaj, że...
A ja.
No Boże. Ona się schowała niby w krzakach, ale...
To widać ją. Bardzo.
No widać, widać, kurde, dobra. No nic, no pokrzyżowaliście mi plany, myślałem, że będzie dłużej to trwało, no.
Tu jest w sumie też manana świąteczna.
Niech tutaj właściciel posiadłości nam wybaczy, my tu nagrywamy film, nic złego nie robimy, więc znalazł to Bartek, ja tobie wysyłam pięć tysięcy, to nic nie wygrał, bo chyba jedna osoba nic nie wygrała.
Ja.
Dobra, daję Tadziowi przelew dwadzieścia trzy, pięć tysięcy. O, jakiś Adi tu przyjechał, to jest posiad... O nie, to jest właściciel, dobra, uciekamy.
To nie wygrał.
Jakie ma I D?
dwadzieścia sześć, Feper.
Dałem ci dwa.
Widzicie? To są moi widzowie. Moi widzowie są mili dla siebie i taki Tadziu Norek daje osobie, która nie wygrała. My uciekamy, bo tu już się zleciał właściciel posiadłości.
Zadymka.
Ja tą mananę szybko przestawię, jej tu nie było, jakby co. Masa i prędkość rozwiązuje wszystkie problemy. Patrzcie na to. O, kurde, mówiłem.
O.
Więc, Feper, dałem ci tysiaka za to, że po prostu nic nie wygrałeś, to ode mnie taka nagroda pocieszenia.
Dziękuję.
Czyli masz już chyba trzy tysiące na tym filmie, bo dostałeś jeszcze od Bartka dwa tysiące. Takim oto akcentem kończymy film. Mam nadzieję, że podobało wam się tutaj, widzowie, że podobało wam się, co tutaj robiliśmy. No i jeśli chcecie oczywiście więcej takich filmów z For Life'a, to piszcie pod filmem w komentarzach. Zostawcie łapę w górę na kanale, no i subskrypcję oczywiście, bo to jest bardzo ważne. Zapraszam też na Discorda dla widzów, linka w opisie, w opisie, w opisie. Chcecie coś jeszcze powiedzieć pod koniec?
Subskrybujcie kanał Pietrek Nolif.
Ja was żegnam, mam nadzieję, że się spodobało i do kolejnego filmu. Na razie.